Moim kanale i dziś ze mną jest szwagier.
Siema, a tym razem Żeluś.
No i już nie szwagier, tylko Żeluś oraz Walex.
Dzień dobry.
I dziś będziemy się bawili w oznaczanie ludzi, ponieważ gramy w tryb Mgła Wojny, gdzie nie ma żadnych pomp. Robson, i ogólnie musimy przepytać ludzi, co o tym sądzą.
No.
Robson, co o tym myślisz, panie szwagier?
Bo pompy są najlepsze i pompy.
Czy nie podoba ci się?
Szczytujemy tak, żeby były pompy.
A i czat, przypominam wam o jednej, o bardzo ważnej rzeczy, a dokładniej o tym, że jeśli zostawicie 20 subów, to na kanale pojawi się
Pioseneczka, widzowie.
pioseneczka, więc zostawcie te subiki.
Na ficie będę ja.
Ta będzie też, tak, Robson może też tam coś zaśpiewa.
I też ja tam będę. Będzie tam cały Ultimate, oprócz jakby Dawid tam będzie, ale on nie jest na razie w teamie.
On jest tak pół w teamie, pół w teamie.
<laughs>
Ja nic nie widzę, ja lecę tam.
Ja ledwo coś widzę, więc będzie ciekawie.
A nic. A ty gdzie ty jesteś? Bo ja nie... O, widzę już podnę.
On jest w pół teamie, czyli trochę jest, ale nie.
Ja też. No, on jest tak niepewnie, ale w piosence będzie i
Mam broń.
może nawet Robson coś nawinie tam. Robson
Robsoni.
da jakąś broń.
Masz.
Daj. O, dziękuję za usypkę. Uspek jest koks. Kto oglądał Manhunta, ten wie, że jest koks.
Kolejny.
Oskar! Tak, a jak?
A jak?
Mój ulubiony Skar z gumą.
A nic nie widzę.
I wiesz co mam też?
No.
Krzaczka!
Krzyczyk!
Jej! Ała, moje nogi!
Ja mam 48 HP, ty masz 47.
No, chamstwo. Ty kusza wróci! Ty kusza.
Kusza?
Robson, pomocy, no kuła, ty! Frajerze, ty! Widzimy się w następnej gierce. Kosmita! Czas, znaleźliśmy kosmitę.
Ale ryba, Mati, ryba tam jest.
Ale zobacz, tu jest kosmita, ten nowy.
Kosmita.
Gonimy kosmitę.
Ale ryba!
Ale gonimy kosmitę.
Kosmita?
No zobacz, to kosmita. O, zniknął.
Kosmita. Ja bym poleciał na zakątek ławczy.
Myślisz, że tam będzie kosmita?
Będzie.
Czat, nasz cel to złapanie kosmity.
<laughs>
Znaczy jak tam będzie... O ty... Haha!
Broń mu zajebałeś?
A jak? Ty, to jest ten typ, co ja go widziałem na startowej. Ja go widziałem.
Też widziałem.
Ja go przeszukam sobie. Ej, co tam jest? O co tam jest? Tam jest coś fioletowego. Ty, nie da się zrobić.
Co? Kusza. Chyba.
Tyknął cię, ty. Super.
Lecę już do ciebie.
A, super, no super, ty. Uciekam! Podnoszę się, podnoszę się.
Lecę.
Podnoszę się. No, Robson, help me.
Lecę.
Robson, pomóż mi. O a pali się! Ale tu pajak tu. Nie, nie zabijaj! Nie zabijaj! Eee, tu jestem, błagam! Typa, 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 typa! Typa! Jest! Jeszcze drugi, Stark. Tu będzie na pale... Podnieś mnie, zabuduj i podnieś. Podnieś i zabuduj. Zabuduj i podnieś. I do góry, góry. Górę. Mamy też taki
No, dupy. Jeszcze tu w krzaku.
Oznaczony. Zaznaczony.
Pomóż!
Super. Czat, szwagier powrócił i lecimy.
Musiałam sobie wafelka dał.
Aha! A. Więc tak, Robson.
Mam idealny landing. Typ!
Bez komentarza, Robson.
Bez komentarza.
Przeszukuję ja.
Ja go zapraszam. Posmakuje mojej kuszy.
Uważaj, bo ma PM-a.
A, kuszka. Gdzie on jest? Nie widzę go! Kradniemy pieniądze i uciekamy.
Muszę to zrobić.
Idę do domu. Okej. Tak, ja tu mogę siedzieć. Ja tu posiedzę. I plan jest taki, żeby było spoko. Dobra, Robson. Ryzykuję życie dla ciebie.
Tu! Nie wnikajcie w to, co ja robię, bo...
O! Ja muszę się...
No tak.
Bo ty, bomby cienia! A nie, smoki.
Tu.
A nie, to smoki.
Mati Pro Gameplay.
Skupić się trzeba.
Niestety karta zdechnie, ale dobra.
A no! Ja też zdechnę.
Ale powodzenia, Mati.
No amo!
Życzę.
Aaaa! Kła! No co amo? Nie, amo nie miałem! Nie wiem, szwagier chyba, nie?
Dobra, bo zapomniałem, że mikrofon.
No tak, no.
Mam idealny landing.
Pistolecik.
No typ mi tu mama. Siema, typie. Zabijam cię. No pomóż, no ma typa, ale ja mam broń, co prawda, ale nie mogę w nią trafić. Za chwilę znajdzie...
Czekaj, rzuc. Czekaj.
Leży!
A, już chciałem pomagać smokami. Ja się schowam w smoku.
O, ale ktoś tutaj dyma rzucił.
No nie, to nie ja.
Jak tu wejść? Nic nie widzę!
<laughs>
No gdzie? No ktoś to dyma postawił. No kto to?
Rankowanie Robsona.exe. Ja niestety sam nie widzę nic.
O, jestem.
To ja sam nic nie widzę, Robson, pomóż.
<laughs> Trzeba było nie trollować.
Ja idę do przodu? A nie, to ściana. Ej, help me, o!
Zaznaczę ci, gdzie masz iść.
Jezu się.
Tu.
Robson, typ! Tam typ!
To dobrze to.
Nie no, słabe. Dobra, tam w chacie stoję.
Pistolet. Chcesz pistolet?
Nie, bo tam typa nie było.
Pistolet. Chcesz, żebyśmy wygrali?
Chcę.
No to nie troluj.
Ale bardziej chcę, żeby było śmiesznie. Ale po jak to dym, jak ten dym wygląda? Dobra,
To Mati, to widzowie, to jest dym, gdy Mati spali papierosa.
O ty no. Tam, ta. A obok kogo jest ten dym? Niby?
No ale papierosa rzuciła.
No ta, ty palisz papierosa, bo przecież to obok ciebie jest, nie? He? O, kuśka.
Kuśka.
No kuśka. A Alex pijany.
<laughs> Totalnie, żebyś wiedział.
<laughs> Cięcie.
Ja.
No jak stary pijany.
A ty chcesz małe płotki?
Nie, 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 nie.
Ale mnie brzuch boli.
Czat, robimy leworęczny challenge. Wziąłem myszkę w lewą rękę. Jak w ogóle coś trafię, to będzie sukces. Słabe jest to. Nie, nie da się tak grać. Nieważne, muszę jednak mieć w tej ręce. Robson, patrz na punkt zerowy. Jak to koks wygląda i ta latarnia. Latarnia Robsona. Oh, really? Patrz na punkt, patrz tam. A punkt zerowy. Strzelamy, dobra. Wojna z punktem zerowym. A Robson stoi w miejscu. Ale podejdź tutaj, podejdź tutaj. Czekaj, bo robimy pogromcy mitów. I stań tutaj. Tutaj stań. Albo możesz na tym nawet. Nie wiem, gdzieś. Stań tutaj chociaż. Czekaj, i sprawdzimy jedną rzecz. Zadziałało! Dostałeś dipsa. O kurwa.
Pani mnie zaatakowała.
Hehe. No bez, nie udawaj na odcinku to. Na odcinku nie wypada. Fistaszek, czat, mamy fistaszka. To dawaj fistaszka. Zjadł, Robson zjadł przyjaciela. No Robson znowu. <gasps> Robson! Robson, zjedz Robsona. Zjedz Robsona. Szybko zjedz szwagra i lecimy. Dobra, my siedzimy tutaj. A.
Tu jest!
No kurwa!
Leży.
2 HP. Super. Czy a ty, osy, a ty nie, a p, r, u, b, a? Ostatnia próba, czat. No.
Lubicie Predatora?
Co?
Lubicie Predatora?
Idziemy po Predatora?
Pytam się, czy lubicie produkt.
A no nie, nikt nie lubi Predatora. Kto lubi Predatora normalnie? No chyba że jako boss, no to boss jest spoko, ale Predator jest knut.
<gasps> Zepsułem!
Co? I się wyciszył.
Moja broń, moja broń.
Moja, moja ty! Robson. Aha. Kurde, na hita jest. O nie. Robson, wsparcie! Robson, pomóż mi. Alfa. A tamten drugi to jest Omega. Robson, lecz szwagier. Szwagier, szwagier! Szwagier, no! Ty, no szwagier! Woohoo! S. S klapik. Łatwe klapnie. O, kolega! Mamy kolegę, czat.
Trzeba zrobić 200 IQ. Wjeżdżamy w nich. Nie, nie wjeżdżamy.
Ja, co to znaczy nie wjeżdżamy? No nie wjeżdżamy, co prawda. I na tle pięknej, szkarłatnej dowódczyni żegnamy się z wami w powtórce i no.
Daj jeszcze rybcia.
A gdzie jest szwagier? Nie masz.
Nie wiem.
Nie masz szwagra, nie pokażemy szwagra.
Jest. Nie ma.
Trudno. Nara.
Był, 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 był.